I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Liberty City Stories. I w poprzednim odcinku, jak zapewne pamiętacie, to Ray do nas zadzwonił, czyli ten skorumpowany gliniarz, z którym mieliśmy już przyjemność, dla którego w zasadzie mieliśmy przyjemność pracować. Zdradził nam, że ma jakieś ciekawe informacje, które Salvatorowi mogłyby się przydać. Sprawdźmy te informacje.
Why, when real Americans get hungry, they head to
Oj, w tym samym miejscu co wtedy. Tu, dobra, tu można zjechać z tego, co pamiętam. No, powiedzmy. Dobra, i o co chodzi?
What? No flowers?
I didn't know it was your funeral.
You're a regular comedian, Tony. Real funny guy. The Forellis are getting serious. They're running arms and taking a cut of the merchandise themselves, tooling up for trouble. They're moving the guns to Fort Staunton in trucks. It's been a gas.
Likewise.
O Boże, znowu trzeba się sprężać, ale na szczęście mamy sprzęt do niszczenia ciężarówek. Czytaj motorynka. Ta, teraz będę tak to nazywał, motorynka. Motory mają taką zaletę niepowtarzalną, że można strzelać z przodu, tak przypomnę. Co może się nam kinda przydać. Bo nie trzeba będzie się zrównywać prędkością z tymi ciężarówkami. No niestety na tą przyjemność, żeby strzelać z samochodu z przodu, to dopiero czwórka wprowadziła. Czyli ta nowa era GTA, era HD, która zaczęła się średnio. Gdyż, okej, można mówić, że czwórka to była rewolucja, ale problemy z optymalizacją troszeczkę zepsuły tą rewolucję. Dobra, zaczynamy nasze show. Oj, one są chronione. Okej. To mamy z głowy. Ale motorynka już wymaga wymiany. Ale to nic, poradzimy sobie z tym, co mamy.
You and 20 of your best
Albo zmienimy. Albo też i nie. Dobra, oddawaj motura. Dobra, mamy to.
Okej, to jest czynnik, którego nie wziąłem pod uwagę. Ale z tego co pamiętam, tu będzie można wykręcić i zrobić ich w jajo. Dokładnie. A w zasadzie to ja się bardziej zrobiłem w jajo. Teraz to tylko się proszę, żeby ktoś mi tutaj zaklinował na amen. Ale na szczęście ci Forelli to są debile. I jak już raz wysiedli z auta, to najwidoczniej nie wsiądą z powrotem. Bo to cipy! Dobra, Kansei do Rift to tu. Albo i nie. Dobra, ale ten problem się przynajmniej rozwiązał sam. A to, że nie mam autka, no dobra.
Sorry about that.
Pożyczę sobie ciężarówkę. You don't mind, right? A. Spóźniłem się. Dobra. Same sukcesy na dzień dobry. A ta seria miała pójść tak gładko. Zaskoczenie nie idzie. Kompletnie. Jestem przybity. Nawet nie macie pojęcia. Dobra, tym razem to... Spróbujmy jeszcze raz, ale tym razem już seryjnie zapierdalamy. I fajnie byłoby, gdyby gra w końcu dała mi możliwość wymiany tego machine guna, który mam na tamten, który miałem wcześniej. Naprawdę nie lubię, kiedy misja podmienia bronie, które mam na gorsze. Jeżeli podmienia na lepsze, proszę bardzo, ale w drugą stronę to niech kurwa spłonie w piekle. Najlepiej. W ogóle nie wiem, co to jest ten munition. Chyba że to chodzi o amunicję, nie wiem. Dobra, tym razem zapierdalamy. Tym razem to trzeba się pospieszyć. I najlepiej to nie dać sobie przebić opony, bo to się kończy różnie. I baczniej obserwować minimapę, gdzie są nasze cele. Dobra, tu z tego co pamiętam trzeba skręcić w prawo, w lewo, czytaj. Mianowicie tu. Może spróbujmy zamienić trochę kolejność, bo ta druga ciężarówka wydaje się być bliżej celu. Dobra, z drogi.
Okej, spierdalamy. Olać tego kałacha już. Dobra, druga jest... Nie wiem gdzie. W sumie mógłbym sprawdzić na mapie, ale nie chce mi się tego robić. Dobra, jest tu. Dobra, wykręcaj. Ach, chuj z tą policją. Dobra, okej. Spierdalamy stąd. Ach, jak to dobrze, że już po wszystkim. Wiecie, ja mam coś takiego, że jeżeli jakąś misję muszę powtarzać, to z automatu jej nie lubię. Nie wiem, czy to jest normalne zjawisko, bo z tego co pamiętam, w innych GTA były takowe misje, że jak coś nie wyjdzie, nie szkodzi, z miłą chęcią powtórzę. Idź w pizdu. O, Lipsa słuchałaś, szanuję, szanuję. Lips też spoko radio. W GTA trójce to było radio pod tytułem Błagam, zdemonetyzuj mój filmik, bo puszczał tam, no, utwory, które są objęte dosyć rygorystycznym prawem autorskim. Aczkolwiek poza Ozzy Osbourne to jest chyba taki największy przykład nazistowskiego postępowania z prawami autorskimi, bo pamiętam, że w Vice City wystarczyło 10 sekund utworu, żeby mi zablokować filmik na całym świecie. Już nawet nie zdemonetyzować, co i tak mnie wali, ale od razu zablokować w pizdu. Wiem, że te przepisy trzeba przestrzegać przepisów, bo coś tam, no ale kurwa, no trochę elastyczności, no nie zarabiam na tym.
Tony, it's Donald. I have a rather pressing matter that requires your particular skill.
O Boże.
Please call me at my office as soon as you can.
Dobra, czyli znowu będziemy niańczyć Dońka. Spoko.
That was credit check.
Czasami momentami jak widzę Donalda Lawa w tej grze, to aż ciężko mi uwierzyć, że to ta sama postać, co była w GTA 3. Zwłaszcza, że tutaj mówimy o różnicy 2 lat. Bo okej, Vice City, no to rozumiem, to jest 20 parę lat różnicy. Ale tutaj, w tym wypadku...
Get on the conveyor belt.
Ta.
06.
Dziwna sprawa.
Get ready for Cool Timers.
O Boże, zagapiłem się na czat.
It's on Lips 106.
Powinienem wyłączyć tą wtyczkę na nagrywki. No ale cóż. Dobra, zaparkujmy. Na tej pani.
Try that again, you pig!
Love na szczyty, ta?
Tony, you've got to help me. O'Donovan's got evidence linking me to Salvatore. We're sunk.
Calm down. Evidence goes missing every day. Not to mention judges, witnesses, jurors.
<laughs>
I hoped you'd see it that way. One of my men has been following the guy with the evidence. He'll meet you under the overpass in Newport.
Okej. Na to spotkanie pod obwodnicą. To będzie w tę stronę. No wykręcaj, wykręcaj. Ja jestem prawie pewien, że ja nie powinienem jechać tą drogą, ale no cóż. Zaraz się przekonamy. W sumie albo nie, nie robię skróta, bo tam jest przecież kurwa woda. Pomyśl czasami, marszalku. Dobra, wymienię tą banshitkę, bo moja już się nadaje na złom. Wezmę sobie tą. Powinna być lepsza i szybsza, bo wiecie, czerwona. Ha, ha, ha. Boże, framerate, ogarnij się. Dobra, gdzie mam się z nim spotkać, bo już mnie to wnerwiać zaczyna. Już sobie lepszego miejsca do umawiania się nie mógł wymyślić. Dobra. A, dobra, to będzie tu. To na pewno tu. Dobra, wsiadamy do auta.
Tony, the evidence is in that van up ahead. You have to fight your way in, get the van back to DL. Good luck.
Okej, czyli wsiadłem tutaj tylko po to. Dobra, może zbadajmy najpierw teren, skorzystajmy z tego, że mamy tą snajperkę. O dobra, to ja już widzę, na czym będzie polegać ta robota. Ta, twój kolega właśnie padł na glebę, ale ty się tym kompletnie nie przejmuj. Popieram takie zachowania. O, snajperka tyle ułatwia momentami.
Dobra. Ale to pewnie nie wszyscy. Podejrzewam, że będę musiał się tam troszeczkę poprzebijać. O, widzę kolejnego kandydata na wpierdul. A, nie, jednak się przywidziało. Aha, dobra. Zrozumiałem aluzję. Okej. Pojawiły się. No. Dobra, wiecie co? Będzie tego. No kurwa, ja pierdolę, ty jesteś... Powiedz mi, Toni, czy ty jesteś kurwa opóźniony jakiś, czy coś? Ech, zamiast rzucić granatem, to się kurwa będzie zastanawiać pół dnia. Proszę, kurwa, nie zatnij mi się. Dziękuję. Nie no, nie wiem, na PS Vicie to mi się ani razu ta gierka nie zacięła. Dobra, wiem już przynajmniej, gdzie mamy jechać. Kierunek północ.
Life, people say
Chyba.
The number one
Chyba, że coś pojebałem. A i owszem, południe.
video game.
Nie wiem, co mi się ujebało w tym łbie, że biuro Donalda Love'a było na północy.
This time,
Nie mam a jest wręcz przeciwnie.
of Anthrax. Video games and education meet.
Nie wiem naprawdę. Pozwólcie, że nie będę tego roztrząsać.
Twisty course that bears a marked similarity to all the other kart racing games we made.
You won! Cool, you advanced to the next level where you race on the same track again!
Play Vivisection and Lab Rat Kart Racing.
A najgorsze jest to, że trochę trzeba się najeździć. I jeszcze straciłem dużo w chuj czasu. Jeszcze straciłem w chuj czasu w dodatku, szukając tego miejsca, które wcale nie było takie trudne do odnalezienia. Przecież niedaleko domu Asuki, no come on.
Tony, it's done.
Tak, wiem, że jesteś w gównie po uszy. Nic nowego dla mnie, uwierz. Dobra, wsiadamy w Bansheetę. I spróbujemy jeszcze raz wykonać tą misję. Niestety, ale tego typu misje są w dużej mierze, kurwa, uzależnione od farta. Że gra zadziała dokładnie tak, jak powinna działać w danym momencie. Bo któryś już raz zjebałem misję tylko dlatego, że Toni nie wykonał mojego polecenia. Skoro już tu jestem, to w sumie skoczę po Kevlar, bo już jest trochę krucho z tym.
I got all your home defense.
Dobra, zamknij mordę i dawaj Kevlar.
Kurwa! Ja pierdolę. Strata pierdolonego czasu! Tylko dlatego, że przez przypadek wcisnąłem nie ten guzik co trzeba. Ja jebie. No naprawdę trzeba być opóźnionym umysłowo, żeby coś takiego zrobić.
This is the Top Pop Show with Cliff and me, Andy, on Lips 106.
Dobra. To już kupię Kevlar od razu.
I need to laugh at them.
Żeby już nie robić tego. Chociaż to jest po drodze, ale już chuj jebać.
I got all your home defense needs.
Dobra, Tony, kup co trzeba i proszę cię, nie strzelaj bez potrzeby więcej. I nie ściągaj na siebie uwagi policji, kiedy cię o to proszę. I w ogóle wykonuj moje polecenia, które ci tym DualShockiem wydaje, a nie kurde, że zamiast rzucić granatem, to dłubiesz se w piździe. Albo w nosie. Nie wnikałem w sumie. Dobra, Doniek, pospiesz się z tym telefonem, bo nie mam tutaj całego dnia. Już mnie wkurwiłeś. Już się nie lubię. Jesteś na mojej czarnej liście. Ale Love zleca nam w tej części nawet fajną misję. Ale o tym później. Dużo później. W zasadzie to w momencie, jak odblokujemy Stanton dopiero. Znaczy Shoreside Vale. Stamtąd już mamy odblokowane. Stanton, Stanton... Ach, chuj z tym. Chuj z wymową nazwy tej wyspy. Chuj ze wszystkim. Chuj z tą grą w ogóle. Byle ją przejść i nie wracać już do niej nigdy. Nie wiem, po chuj zacząłem tą serię, no ale cóż. Mam wrażenie, że chyba dla zasady, żeby mieć wszystko z uniwersum 3D, co nie ma sensu, bo i tak nie będę miał wszystkiego, gdyż jeszcze jest, z tego co pamiętam, GTA Advance, które wyszło na GBA. A nie chce mi się bawić w emulowanie GBA, więc cóż.
Tony, the evidence
Oryginalnego GBA też nie mam, więc... Dobra. Dziękuję za twój wkład. I myślę, że spróbuję podejść do tej misji troszeczkę inaczej. A mianowicie, punkt pierwszy. Kasujemy gnoi, bo jak widzicie, oni mają w piździe to, że ludzie na ich oczach obok umierają. Bo na chuj zwracać uwagę na takie rzeczy.
I ewentualnie spróbuję powystrzelać ich wszystkich ze snajpery z góry. To jest w sumie dobry sposób na rozwiązywanie problemów. Aha, mój plan ma lukę. A mogę wejść jakoś tu? Mogę! To w ogóle super. O, zaczyna się. Gorzej, że ja go nie widzę. Dobra, wiecie co? Inaczej. Po pierwsze, spróbuję jakoś sprawnie skasować tego gnojka. Taki chuj. Dobra, masz tu w kolanko. I szybko przełączyć się na gran... A, jeszcze tam jest S-hole. I teraz przełączyć się na granaty. I jak tylko pojawi się to autko, które się nie pojawia teraz i mnie to troszkę martwi, to pisnę granatem po prostu raz a porządnie i rozwiążemy problem. Szybka akcja. Pytanie, ile jeszcze będę musiał tam łazić. O! Jest motherfucker. Dobra, tu widzę kolejnych przegrywów.
I'm over you, pal.
Okej, to już jest niedaleko w sumie. Jak to dobrze, snajpera na strzała. Okej, bullshitowych hitboxów ciąg dalszy. Zastanawiam się, czy to mądre. Czy to jest mądre, żeby po prostu tam podejść i po prostu wsiąść w auto i spierdalać. Znając moje szczęście raczej... A, dobra, bo tu nie było gościa, to mi się coś ujebało. Dobra, chuj, ryzykuję. Spierdalamy stąd. Aczkolwiek ewidentnie słyszę, że coś tu jeździ. Dobra, tędy z tego co pamiętam. Dobra, ogarnij się. Aha. I co? I po misji, tak? To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, a tej grze życzę wielkiego chuja w dupę. Na razie.